Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowszą postać w A F K Arenie, która niedługo pojawi się również na serwerach głównych. W tym przypadku będzie to Naroko The Dune Gremlin. Będzie to oczywiście postać klasy wzniosłej z frakcji zwierzoludzi, bohater oparty na atrybucie siły, klasa to tank, a główna rola regeneracja, chociaż ta postać robi bardzo wiele rzeczy jednocześnie, tankuje, wspiera, zadaje obrażenia, no co zresztą później zobaczycie, no i wyjdzie wszystko w praniu. Pierwsza umiejętność, a zarazem umiejętność ostateczna to Groundbreaker. Naroko przywołuje młodą Nadię, która będzie posiadała sto dwadzieścia procent początkowych atrybutów Naroko i będzie odporna na wszystkie efekty kontroli. Nadia to jest taki robal, zobaczycie to przy prezentacji postaci już na kukiełce, a Naroko to jest właśnie postać. Jeżeli Nadia znajduje się już na polu bitwy, to wyłania się z ziemi w najbardziej zaludnionym przez przeciwników miejscu i zadaje im obrażenia obszarowe o wartości dwudziestu procent swojego maksymalnego zdrowia, a dodatkowo wyrzuca ich w powietrze. Mega fajna sprawa. Następnie prowokuje przeciwników w pobliżu na pięć sekund, no i w tym czasie jej zdrowie nie może obniżyć się o więcej niż dwadzieścia procent przez kolejne pięć sekund właśnie. No i prowokacja to jest po prostu coś takiego, że powoduje, że przeciwnicy muszą atakować właśnie ją, a nie kogoś innego. Kiedy Nadia żyje i znajduje się na polu bitwy, to za każdym razem, kiedy przywołaniec ginie na polu bitwy, Nadia absorbuje jego esencję i rośnie, odnawiając sobie pięć procent swojego zdrowia, a dodatkowo zwiększając swój atak oraz maksymalne zdrowie o dwadzieścia procent i to może zostać nałożone pięciokrotnie maksymalnie, czyli może sobie zwiększyć atak i zdrowie o sto procent łącznie. Przypominam, że tutaj chodzi o robala, a nie samą Naroko. Poziom trzeci, kiedy przeciwnik użyje swojej zdolności ostatecznej, w momencie kiedy Nadia prowokuje przeciwników, no to cała drużyna, czyli wszyscy sojusznicy na polu bitwy będą mieli zwiększoną obronę o czterdzieści procent na osiem sekund i to akurat może zostać tylko raz nałożone w danym momencie. Mega fajna umiejętność, nie dość, że mamy właśnie potężnego przywołańca, który może się jeszcze dodatkowo boostować, no to jeszcze zadaje obrażenia obszarowe, wyrzuca w powietrze, czyli ma efekty kontroli, e, może się leczyć, zwiększa jeszcze obronę wszystkim sojusznikom, później jeszcze będzie zwiększony atak, jeżeli dobrze pamiętam. Także ta postać robi wiele rzeczy jednocześnie. Dusty Torpedo to pierwsza zwykła umiejętność. Naroko dzwoni swoim dzwoneczkiem i przywołuje jakieś trzy ryby piaskowe. Następnie te rozbijają się na nie więcej niż trzech przeciwnikach z największym atakiem. Każda ryba zadaje obrażenia wartości dwieście procent ataku Naroko, kiedy ginie. Poziom drugi i trzeci to są zwiększone obrażenia do dwustu dwudziestu i dwustu czterdziestu z dwustu podstawowych. Poziom czwarty to również poziom trzydziesty grawerunku. Kiedy ryba ginie, eksploduje, zadając obrażenia o wartości sto pięćdziesiąt procent ataku Naroko, a dodatkowo stunuje ich na trzy sekundy, czyli oprócz wyrzucenia w powietrze mamy jeszcze stuna. Kolejna rzecz dochodzi.
Następna umiejętność to Sandy Citadel i to jest taka dosyć ciekawa, no troszkę niejasna na początku umiejętność, ale jeżeli się wsłuchacie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Naroko manipuluje otaczającym ją piaskiem, aby dać wszystkim przeciwnikom zbroję z piasku, która będzie trwała sześć sekund. Jednocześnie kradnie pięćdziesiąt procent z tarczy przeciwników i zamienia to na ich piaskową tarczę. Tarcza, która zostanie właśnie ukradziona, czyli ta wartość tarczy nie może przekroczyć piętnastu procent maksymalnego zdrowia Naroko. Następnie zadaje obrażenia wartości piętnastu procent maksymalnego zdrowia Naroko przeciwnikom, czyli niby daje tarczę, ale zadaje dosyć duże obrażenia od zdrowia, więc takie obrażenia od zdrowia są zazwyczaj bardzo, bardzo mocne. Im będzie silniejsza, no to tym oczywiście większe obrażenia zada. Tarcza z piasku nie może zostać usunięta w żaden sposób, wyczyszczona i tak dalej. A kiedy się skończy, zadaje jeszcze obrażenia wartości stu procent ukradzionej wartości tarczy przeciwnikowi, czyli mamy obrażenia od zdrowia i jeszcze dodatkowo później te obrażenia. Poziom drugi, kiedy przeciwnik otrzyma tarczę, kiedy ma na sobie piaskową tarczę, czyli kiedy ta piaskowa tarcza jest aktywna, pięćdziesiąt procent wartości jego tarczy zostaje po raz kolejny ukradziona i zamieniona w jego tarczę piasku. Poziom trzeci, obrażenia zadawane przez Naroko będą zwiększone z piętnastu procent od zdrowia do dwudziestu procent od zdrowia, mega fajnie, jeszcze lepiej. Kiedy przeciwnik, który będzie miał aktywną tarczę piasku, zostanie zaatakowany przez sojuszniczego bohatera, czyli naszego w tym przypadku, to straci zdrowie o wartości stu pięćdziesięciu procent ataku atakującego. No i ten efekt może zostać aktywowany dwa razy na jedną sekundę, jeżeli chodzi o każdego sojusznika, czyli tak naprawdę co chwilę to może zostać aktywowane. Czyli niby dostają tarczę, ale no, dostaną też potężne obrażenia od zdrowia, dostaną też później te obrażenia, jak tarcza się skończy, dodatkowo jeszcze zwiększone obrażenia, więc takie coś za coś na to wygląda. Monstrous Morphosis to jest ostatnia umiejętność. Na początku bitwy młoda Nadia i Naroko wspólnie wkraczają na pole bitwy. Za każdym razem, kiedy Nadia otrzyma obrażenia o wartości pięciu procent swojego maksymalnego zdrowia, leczy wszystkich sojuszników o wartości siedemdziesięciu pięciu procent straconego zdrowia właśnie. Poziom drugi. Za każde łączne obrażenia otrzymane przez sojuszniczego przywołańca, Nadia będzie się leczyła i to będzie działało w taki sposób, będzie to miało następujący przelicznik. Jeżeli przywołaniec sojuszniczy przywołaniec straci dwadzieścia procent swojego zdrowia maksymalnego, to Nadia odnowi sobie pięć procent swojego zdrowia. Czyli generalnie ta postać będzie mimo wszystko najlepiej działała z przywołańcami. Mogą to być też przywołańcy przeciwnika, bo przypominam, że przy umiejętności ostatecznej tam nie było wzmianki o tym, że to musi być sojuszniczy przywołaniec. Tutaj jest, więc mimo wszystko warto mieć w drużynie takie postacie, które no, będą miały jakieś przywołańce. Nawet totemy Numisu chyba będą działały teoretycznie, bo to też są jakieś przywołańce, prawda?
Poziom trzeci, kiedy Nadia urośnie pięć razy, o tym była mowa przy zdolności ostatecznej, staje się dorosła, jej normalne ataki będą zadawały dodatkowe obrażenia o wartości trzech procent swojego maksymalnego zdrowia i to jest mega fajny poziom, bo tak jak zawsze powtarzam, obrażenia od zdrowia, procentówki są mega mocne w tej grze, zresztą widać to chociażby po Daemonie, prawda? Poziom czwarty to poziom sześćdziesiąty grawerunku, kiedy Nadia staje się dorosła, czyli urośnie pięć razy, pluje jakimś tam jadem pięciokrotnie na losowych przeciwników w pobliżu. Każde trafienie takim jadem zadaje obrażenia o wartości dwieście procent ataku Nadii. Przypominam, że ona sobie może boostować atak, tam o sto procent aż, więc no jak się zboostuje i będzie pluła, to będą naprawdę potężne obrażenia. Dodatkowo za każdym razem jak zginie trzech przywołańców, Nadia po raz kolejny pluje trzykrotnie tym jadem zamiast swojego normalnego ataku. I tutaj znowu nie ma wzmianki, czy to ma być sojuszniczy przywołaniec, czy może to być wrogi przywołaniec, więc prawdopodobnie im więcej przywołańców na mapce, tym lepiej. Przywołańce po prostu będą ginęły, a Nadia będzie zadawała potężne obrażenia. Przedmiot sygnowany to Tremor Bells, a moc przedmiotu sygnowanego to Symbiotic Bond. No i przy aktywacji, za każdym razem, kiedy Nadia rośnie, na zawsze, czyli do końca bitwy, zwiększa atrybuty swoich sojuszników o dwa procent od swojego ataku, maksymalnie do pięciu razy, czyli dziesięć procent. Plus dziesięć to będzie cztery procent, czyli łącznie dwadzieścia procent. Plus dwadzieścia to osiem procent razy pięć, czyli czterdzieści procent. Czyli tak jak mówię, nie dość, że tam był atak, tutaj mam jeszcze atrybuty, naprawdę ta postać robi bardzo wiele rzeczy, wspiera, tankuje, atakuje, no i w sumie też stunuje, jakby nie patrzeć, więc dużo rzeczy, jeszcze leczy tak samo, tam leczenie jeszcze było przecież. Plus trzydzieści, jad wypluwany przez Nadię zmniejsza również obronę przeciwnika trafionego o dziesięć procent na osiem sekund, ten efekt może zostać nałożony pięciokrotnie, czyli pięćdziesiąt procent, czyli teoretycznie też na bossa może być ok, jak się okazuje. Ekskluzywne meble, umiejętność z ekskluzywnych mebli to Respawn. Trzy czerwone mityczne mebelki, kiedy Naroko używa swojej zdolności ostatecznej, leczy Nadię o sto procent, czyli po prostu leczy jej całe zdrowie, jakby nie patrzeć. dziewięć na dziewięć czerwonych mitycznych mebelków, kiedy Naroko otrzyma śmiertelne obrażenia, czyli takie, które powinny ją zabić, wydaje trzy staki wzrostu i staje się nieśmiertelna, na chwilę niewrażliwa po prostu na te obrażenia i odnawia sobie pięćdziesiąt procent zdrowia. I teraz tak, tutaj nie ma wzmianki o żadnym limicie, że to może zostać użyte na przykład tylko raz w trakcie bitwy. Teoretycznie może to zostać użyte chyba wielokrotnie. W każdym razie nie ma tutaj żadnej wzmianki, że można tego użyć tylko raz, więc teoretycznie ona może uniknąć śmiertelnych obrażeń przynajmniej kilka razy na bitwę. Jeżeli tak będzie, to będzie naprawdę mega mocną postacią według mnie. No i standardowo teścik na kukiełce, żeby zobaczyć, jak wyglądają animacje postaci, efekty umiejętności i te sprawy. Także tak jak widać, pojawił się ten robal taki. To jest Nadia, a główna postać to Naroko właśnie. I zobaczcie, że naprawdę tutaj potężne obrażenia idą. To jest na razie wolne, bo ja tutaj nie używam żadnego przyspieszenia. I zdolność ostateczna.
Cyk. Akurat trafiła w jeden cel tylko, ale jak widać się leczy tak samo i rośnie przede wszystkim. I zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę, jeżeli chodzi o animacje i efekty umiejętności, bardzo fajnie to wygląda. W sumie powiedziałem, że ona rośnie, ale chyba nie rośnie, bo teoretycznie tutaj nie ma żadnych przywołańców. Ale generalnie postać zapowiada się naprawdę na bardzo, bardzo mocno. No i jeszcze zobaczymy sobie jedną walkę dwoma postaciami. Zobaczycie, jakie ona potężne obrażenia potrafi zrobić. Z samą Anastą tylko. Cyk i tak naprawdę bardzo szybko po walce. No może nie aż tak szybko, ale jak na dwie postacie to i tak chyba całkiem nieźle. I zobaczcie teraz, uwaga, obrażenia. I to jest tank, nie? To miał być tank. Zobaczcie, ile zadała obrażeń, ile uleczyła i ile wytankowała. Tak naprawdę wszystko zrobiła, no powiedzmy, że sama. Więc to będzie postać, która robi wiele rzeczy jednocześnie. Będzie tankiem, będzie miała potężnego tak jakby summona, będzie zadawała potężne obrażenia, będzie zwiększała atrybuty, będzie zwiększała obronę, potrafi zestunować, potrafi wrzucić w powietrze, potrafi uleczyć, więc naprawdę bardzo wiele rzeczy ta Naroko będzie potrafiła zrobić. Jeszcze przypominam, że będą obrażenia procentówki, więc no zapowiada się na bardzo, bardzo potężną wręcz postać. Wstępnie powiedziałbym, że to będzie potwór, ale nie chcę tutaj na razie rzucać słów na wiatr, no bo może dostać nerfa, może okazać się, że na wysokich etapach kampanii jednak nie daje rady, ale ma procentówki, więc raczej o to bym się nie martwił. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, swoje opinie standardowo możecie zamieszczać w komentarzach. Życzę wam miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.